Siema, widzowie, dzisiaj wam powiem o pięciu najlepszych podstawowych broni. Pierwszą jest Assault Rifle. Jest bardzo dobra na średni range, bliski i daleki. E, Drugą jest Burst Rifle. Na telefonie lub na konsoli, jak jesteś, ona tak mo- potrafi, jak siądzie, siądą ci trzy heady, to już wygrałeś rundę. E, Trzecią jest snajperka. To tak samo. Jak trafisz heada i grasz na telefonie albo na konsoli, masz dużo łatwiej. Czwartą jest paintball. Po prostu lepszy assault rifle. Piątą, najbardziej mnie wkurzającą, jest Flamethrower. Bardzo nie lubię, jak osoby nią grają, ale jest tak mocna, no się nie dziwię, że nią grają. I to jest nasz, i to jest moje top pięć. Na.